Cześć! W dzisiejszym materiale przyjrzymy się milionowym zobowiązaniom finansowym polskich parlamentarzystów. Choć mogą wydawać się dobrze sytuowani, część z nich dosłownie tonie w kredytach, a niektórzy poręczyli długi sięgające nawet kilku milionów złotych. Zostańcie ze mną, zdradzę nazwiska rekordzistów i opowiem, co to oznacza dla nich i dla nas wszystkich. Według najnowszych oświadczeń majątkowych ujawnionych przez Fakt, money kropka p l i inne portale, w czołówce zadłużonych znalazł się marszałek Sejmu Szymon Hołownia, który wykazał zobowiązania przekraczające dwa miliony złotych. To przede wszystkim kredyt hipoteczny w Santander Bank Polska na jeden milion czterysta czterdzieści siedem tysięcy siedemset pięćdziesiąt dwa złote, kolejne pięćset czterdzieści sześć tysięcy siedemset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych w mBanku, a do tego limity na kartach i pożyczka sejmowa, wszystko razem daje ponad dwa miliony złotych. W gronie posłów z zadłużeniem przekraczającym milion złotych jest Michał Połuboczek z Konfederacji, łącznie ponad jeden milion czterysta osiemdziesiąt tysięcy złotych długów, w tym kredyt mieszkaniowy na ponad milion złotych, pożyczka dwieście tysięcy i karty kredytowe na ponad sto sześćdziesiąt tysięcy. Urszula Nowogórska z P S L ma do spłaty ponad jeden milion sto dwadzieścia cztery tysiące złotych. To wspólne zobowiązanie z mężem, pierwotnie kredyt inwestycyjny na cztery miliony. Jednak prawdziwym rekordzistą jest Robert Dowhan z Koalicji Obywatelskiej, jego sumaryczne zobowiązania przekraczają dwa i cztery dziesiąte miliona złotych. Ale to dopiero początek, bo poręczył on gigantyczne kredyty. piętnaście milionów złotych kredytu obrotowego, dwa i trzy dziesiąte miliona kredytu rewolwingowego, sześć milionów inwestycyjnego i kolejny hipoteczny na sześć milionów. Małgorzata Niemczyk z tej samej partii spłaca dwa kredyty hipoteczne na łącznie około czterysta dziewięćdziesiąt siedem tysięcy złotych oraz jedenaście prywatnych pożyczek na ponad dwieście siedemdziesiąt dwa tysiące złotych, które udzieliła mężowi. Wśród zadłużonych jest też Przemysław Wipler z Konfederacji. Jego zobowiązania przekraczają dwa miliony złotych, wliczając trzy kredyty hipoteczne, a do tego w oświadczeniu majątkowym figuruje pożyczka dla Tomasza Karolaka, która w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku wynosiła trzydzieści tysięcy, a w dwa tysiące dwudziestym piątym roku spadła do dwudziestu tysięcy. Co to wszystko oznacza? Pomimo wysokich dochodów, część posłów finansuje swoje życie i inwestycje na kredytach prywatnych i tych poręczonych służbowo. Nie chodzi tylko o typowe kredyty hipoteczne, ale o wielomilionowe poręczenia, które mogą stać się poważnym obciążeniem w przypadku problemów finansowych jednej ze stron. To pokazuje ogromne ryzyko. W razie niewypłacalności posłowie odpowiadają swoim majątkiem. Dlaczego to ważne? Po pierwsze, oświadczenia majątkowe są publiczne, więc każdy może to sprawdzić. Po drugie, spłata takich zobowiązań ogranicza ich komfort życia, a w skrajnych przypadkach może wpływać na podejmowane decyzje polityczne. Po trzecie, wielomilionowe poręczenia mogą mieć wpływ na stabilność finansową, szczególnie jeśli dotyczą firm lub instytucji powiązanych z posłami.
Jak myślicie, czy posłowie powinni mieć możliwość poręczania takich sum? Czy to może wpływać na ich niezależność? I czy powinniśmy wprowadzić limity zadłużenia dla parlamentarzystów? Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o tej sytuacji. Jak widzicie, nie wszyscy posłowie mają krystalicznie czyste bilanse, wręcz przeciwnie, wielu z nich spłaca milionowe długi. Jeśli materiał Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco z podobnymi tematami. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia.